Cześć, gram z Madzią.
No i
No. To na kogo idziemy teraz?
Trochę na żółty.
Dobra. Może ten. Zobaczymy, bo ja pewnie spadnę z życia, jakbym się budował. Więc się będziesz ty budowała, dobra?
Cicho, skupienie mam.
Dobra.
Nie, ja się nie mam bloków, więc się nie...
To ja ci dam, ja ci dam, ja ci dam.
Już. Nie, nie. Tak, nie.
Ja nie lubię się budować. A i zabij mnie.
Widzę.
Dobra, to tam dobij ich tym, tam. I tak dalej. Będzie git.
Staram się.
Dasz radę, mówię. Ja pójdę na czerwonych może w sumie. O, jedno zabiłaś już.
Ja go nawet nie tknęłam.
Nie no, zabiłaś go, a mineplay ci po prostu killa nie dał, nie? Tak to działa, znaczy co?
Tak.
Stań tak teraz trzy osoby pod rząd zabiłaś wcale. <laughs> E, To jeśli byś chciała, to możesz przyjść do mnie i pomóc mi z czerwonymi, jakbyś tam może chciała, nie wiem. Coś tak.
Ja jestem daleko.
Bo tak troszeczkę sobie z nimi nie dam rady prawdopodobnie. Tak mi się troszkę wydaje.
Okej. Ale to zaraz.
Albo może dam radę? Dobra, jednak dam radę.
Co pomóc?
No możesz, możesz. Przyda się. Może im beda cię rozwalę. No nic to mają. Dlaczego ich to nie odrzuciło? Dziwne. Okej, niech będzie tak. Dobra, zabił mnie.
A, zrobiłeś różowego.
No.
Już różowy chciałeś niszczyć? Tylko.
Trochę tak.
No. Troszkę za szybko chyba. Będzie to trwało dwie minuty w takim razie, nie?
No. No i git.
No. Nie wiem, nie wiem. Za krótki chyba, nie wydaje ci się? Tak mi się troszeczkę ten...
Nie, nie wydaje mi się.
O, różowych zabije od tyłu chyba. Albo jednak nie. Dobra.
Dobra.
Ty go zabiłeś czy ja? Ja. Prawie. To jest różowy. O, zabiłem go.
Jeden, wiesz, że jeden final kill jeszcze.
No. Dobra, to ogólnie jeszcze w sumie... Dobra, tych szarych tam niszczysz, ja pójdę do Aquy, bo w sumie... Szarych też radę zniszczy. A to jest jeden nawet.
Z łapki był.
Dobra. O. Tak troszeczkę się poddał w takim razie.
Wybuch styrce, ktoś nam podpalił styrtę.
Aha, a mnie tepło? Maple się pali. Fajnie. A to jest Maple, to zawsze się pali. Aqua ma, dobra, Aqua ma fajnego beda przynajmniej. Bo nie ma jakoś bardzo zabudowanego. W ogóle dobrze, że oni jeszcze obsa nie mają. O, oni są dwójkę na bazie. Tak, będziesz miała czas, to dajcie do mnie, dobra? Nie obrażę się.
Dobra.
Ale oni chyba nie będą mieli na obsa teraz, chyba. Tyle, że mają w skrzynce coś, ale nie wiem. Wiesz, jeśli chcesz, to możesz wziąć tak y, kilka fireball, to by pomogło, bo w sumie jest trochę zabudowany ten bed już wełną.
Mam trzy.
Dobra, to wystarczy raczej. Znaczy z moich obliczeń wynika, że wystarczy.
Dobra.
Wełna mi się troszeczkę kończy.
Dobra, no zabiłem, ale nie mam szans chyba się dostać tam, bo mam tylko sześć wełny. A dobra, zniszcz ich. Super. Y, jeden tu cię nie bił teraz.
Gdzie to? A, faktycznie.
Może też jednego zabijemy czy coś? Nie, pięć H P. Dobra. O, dzięki za itemy.
Proszę.
Dobra, to pójdziemy teraz może do w sumie y, do nich od M E czy coś, czy nie? Nie wiem, czy jakby w sensie od M E chyba lepiej będzie pójść, tak mi się wydaje przynajmniej, nie wiem, jak ty tam sądzisz.
Możesz iść.
Dobra, to ja pójdę od M E. Jak nie spadnę, to będzie szybko. To to było, MyPlay się pali całkiem.
Wybuch styrce, ktoś nam podpalił styrtę.
MyPlay trzeba ten ogarnąć. W ogóle mogłem Sharpnessa kupić, ale chyba nie kupię, bo już nam nie potrzeba. Tak mi się wydaje przynajmniej.
No nie musisz.
Dobra. Jak coś diaksy będą leżeć. Um, oni chyba M nie zbierają jednak. Wydawało. A nie, jednak jest jeden M. MyPlay się konkretnie pali. Drugiego też nie ma. G G. A to kolejna arena z Madzią. Dobra, to ty zrobisz most, co nie? Bo ja nie potrafię.
Ja nie zrobię mostu teraz.
Nauczyłabyś mnie budować mosty?
Nie, bo ja nie potrafię.
Ja też nie potrafię.
Widzisz?
Ja może T N T będę tak jakoś skakał dziwnie.
Może nie.
Dobra, już chyba skoczę, albo zabraknie mi... Troszeczkę bloków mi zabraknie, tak troszeczkę. Nie policzyłem tego. A, dobra. No to wiesz, to, to, to był team jump wspólny, co nie?
Mhm.
Tak, dokładnie tak było, ale nie wyszło troszkę. Dobra. To ogólnie... A białych nie ma. O, dobra, bo już myślałem, żebyś ty poszedł do białych, a ja do nich.
Się. Nie, tak, tak nie idziemy.
Dobra. Mają jakieś... Mają beda, dobra, tą T N T. To ciekawe, co tam oni chcą robić. A, ogarnęli nas czaję.
Dobra, to już rzucę.
Co ja mam? Coś takiego.
A ja mam to. O, dobrze, że nie ogarnę, że dwójkę jesteśmy. Sorki za killa. Tak wyszło.
Dobra, dobra.
Dobra. To masz kup sobie setup, mam sześć. Powinno być ten setup w teorii.
Dwa jeszcze.
Tu jeszcze masz jedno. Ja drugiego nie mam. Ja pójdę do żółtej szybko.
Dobrze.
Dobra. Yy, dobra, jednak do nich nie pójdę. Tego nie było jak coś.
Dobra.
To się wytnie, nie?
Tak.
Otóż nie.
Oczywiście się wytnie, nie? To, to nie ten. A ty idziesz do nich, dobra.
No, coś tak średnio.
Aha, czekaj. To wiesz, to, to lagi MyPlaya są, nie? Się pali.
Ja sobie postawiłam klocek przed sobą.
Wiadomo. A. Czekaj.
No.
Jednak nie MyPlay.
Jednak nie.
Nie tym razem. Dobra, nie skraczowałem, ale jakoś tam mają jeszcze stone'a. Więc tak trochę średnio. Fireball nie wystarczyły.
Ogarnij się.
Dobra. To pójdziemy razem może, żeby tam rozwalić ich. Ewentualnie możemy wziąć T N T.
Ups. O, to jest.
Okej. Ale tak nie zdążę pewnie, bo zabuduję szybko. Ja wezmę może z T N T. Dwa, tak. Dobra, mam T N T, Fireball, powinno wystarczyć. On się bije jeszcze z zielonymi, dobra. To zawsze są zieloni przynajmniej, żeby pomogli nam troszkę. O, skupił się na mnie, może im rozkopię ten zielony. Albo jednak nie. Ja im, y, dobra. Teraz na pewno im wykopię będę. Tamtego nie zabiłem w tym. Aha, ty... Aha, dobra, to jest ten jeszcze. Myślałem, że nie zabiłeś go, ale zabiłeś go.
No, dobra.
To generalnie zielony mnie zabił. A żółty wyszedł, dobra.
Oby czerwoni zbierają emeraldów, będzie słabo. Jak będą mieli obsa.
Nie wiem, chyba są nam idzie.
Nie. Dobra, to oni w sumie są nawet na diamentach tych zielonych.
Ciekawe.
No. Może do nas nie pójdą przynajmniej. Może. Dobra, zabiłem jednego. Zrobię znowu na T N T, bo to będzie najłatwiejsze chyba. Jakby mi wystarczyło na T N T. Mam. Fireball i T N T. To idę za tobą jak coś.
Mhm.
Oni mają B D budowanego? A, wełną, to nawet nie musiałem T N T brać. Czekaj, że już to Fireballa to rozwalisz, B D. Dobra, zabiłem jednego.
Git.
No, to ja pójdę może do tych czerwonych, żeby nie zbierali już tych emeraldów.
Dobra.
Bo to będzie trochę słabe. Bo no nie trzeba się w sumie trochę bronić przed nimi. Oni chyba wszystkie diamenty pozbierali przy naszych chyba. Jeszcze będą enchantowani ciekawie. E, to jednak nie pójdę tak szybko. Nawet nie pozbieraj wszystkich diamentów, tylko jeszcze u zielonych byli. Na razie. Dobra, zabijesz go i tak, więc wiesz.
Nie wiem.
No ja wiem. O, tu jest czerwony właśnie. Z diaksetem troszkę. Możesz go zabić, ma trzy H P. Diakset enchantowany.
No już poszedł, nie chcę się upać.
Dobra. Tylko diament zabrał jak coś.
A.
No, prawie go zabiłem.
Coś tu zielony idzie.
Okej. I dwóch czerwonych.
Łuk ma.
Albo jednak nie pójdą do nas? Dobra, fireballem biją. A P V P jakoś tak bardzo nie ogarniałem. Bo prawie zabiłem dwóch. A. A dobra, to, to nie ty, bo myślałem, że tu już to jest ten gość. Dobra, to zielonego zrzucę szybko. Dobra, zielony zabity. A jeszcze sześć ziemi mam, dobra. To może kup sobie seta, nie? Tu masz M E. Teraz.
Dobra.
Dobra, to masz kup sobie seta. Ja tu ich trochę popilnuję. Kupię itemy jakieś. Że w ogóle nie wiem gdzie poszli. Ciekawe skąd zielony miał emeraldy.
Dobra, jeden został.
No, wyszedł, dobra. To...
A dziury w mostach są, nie?
No.
Nie, ja je budowałem. Y. Tego nie było.
Nie widziałam.
No, no dobrze. Tak troszeczkę postawiłem blok przed sobą. Troszeczkę.
A, to tak jak ja robię.
No. Miał być pod sobą, ale nie wyszło. No. Dobra, to szybko ich zniszczymy. Znaczy jego w sumie, bo jest jeden. Też pewnie będzie obsa, czy nie?
Nie wiem, sprawdzam.
Dobra.
Nie ma psa.
Ciekawe, gdzie nie jest w ogóle.
U siebie. Dobra, już nie żyje.
Dobra. G G.
Ratchet, all the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.